Witam. Tym razem za coś takiego się bierzemy. Taki zasadniczo R sześć to jest bodajże dwa tysiące rok albo dwa jeden. Jeszcze wersja gaźnikowa, pierwsze wydanie. Ogólnie w ładnym stanie już znam motocykl troszeczkę. I taki zasadniczo serwis przedsezonowy, czyli już sezon rozpoczęty dawno. E, co mamy tutaj zrobić? Napęd do wymiany, e, filtr powietrza, filtr olej w silniku, płyny wszystkie, chłodnicy hamulcowe, klocki hamulcowe i jakieś tam takie drobne kuna kierunek, coś tam chyba któryś rezystor od kierunkowskazów poleciał, coś takiego, bo są ledy założone i tyle, także powolutku biorę się za rozkręcanie tego. Zobaczymy wszystko co jak. Napęd niestety no widać dosyć mocno uciągnięty. Tak samo tutaj, tak samo tutaj. Porozkręcamy, porobimy wszystko. Przebieg, o, nie mam, nie mam akurat kluczyków, ale jakieś czterdzieści, czterdzieści bodajże jeden tysięcy jest na liczniku. Później na, na spokojnie na koniec pokażemy przebieg. Jak widać, filterek na wierzchu. Ogólnie czysty, tylko pełno robactwa, także najpierw przy... przed wyjęciem go trzeba dobrze odmuchać. Jak w środku. Nie najgorzej. Do wyczyszczenia airbox i, i będzie. Także trzeba go umyć, wyczyścić i nasmarować od nowa. Już widać, napęd zdemontowany, wszystko pomyte. Nowa zębateczka już jest, że można założyć. Tutaj już mam tylne też przygotowane, już podokręcane tak jak trzeba. A tu stary, także to no widać, że to już nie chciało wychodzić. No to, żeby uciągnięte, to zębatki się rozpadały. Także teraz przeciągnąć łańcuch, zakujemy i dopiero podokręcamy przednią zębatkę, wszystko trzeba będzie pozakręcać tam. Także tak to wygląda. Dobra, to robimy dalej. No widać zaciski oczyszczone. Tutaj też wszystko poczyszczone, prowodniczki teraz się przesmaruje. Klocki akurat właściciel dostarczył, przecież wszystko do, właściciel dostarczył, wszystkie części, ja tylko robię usługę. Także klocuszki są. Filterek powietrza jednak wymieniamy. Już też czeka, że składam to wszystko do kupy i, i tu będzie. Zostanie przód i, i płyny do wymiany.
Dobra, mamy zacisk podkręcany. Odpowiednio podokręcać. No, byłaś. Także jest podokręcany i teraz widać, że zacisk musi chodzić leciutko, bez żadnych zacisk. Wiadomo, że go trzeba napompować, ale on ma chodzić leciutko. Także zostanie płyn do wymiany. Widać airbox umyty, filterek wymieniony. Także jest pozabezpieczane wszystko, żeby się to nic nie przesunęło, choć tu i tak dekel dociska. Także można teraz dekelek brać, zakładać i... O. No i dobra, leży, podkręcamy i przy okazji filterek paliwa wymienimy, zakładamy zbiornik i, i góra będzie. Trzeba będzie odpalić silnik i wymienić olej. Nie, jeszcze najpierw płyn w chłodnicy wymienimy. O, właśnie. Filterki powymieniane wszelakie. Teraz zalewamy płyn do chłodnicy. Szło wszystko dał właściciel, także to co dał, to zalewamy. Ale już tam spuszczone. Coś takiego. O, wiadomo, dobry olej. Dostarczył nam właściciel, także zalewamy. I tam zostaną klocki z przodu i do wymiany płyn hamulcowy. No i następna blaszka. No i bierzemy się za płyn hamulcowy, bo widać jaki ciemny straszny. Z tyłu już jest wymieniony. To nawet w zbiorniczku widać różnicę, a taki sam był. Także pierwsze co wiadomo, odciągnąć. A stary, nawet w zbiorniczku widać w strzykawce, że to jest straszna tragedia. Dobra, potrzebuję drugiej ręki. No i po tych całych zabawach olejowo-płynowych wszelakich tego typu zawsze warto umyć motocykl, żeby gdzieś tam kapnie kropla czy coś, żeby z lakierem się nic nie stało. Także ja zawsze pierwsze co to myję. Niech to się dobrze opłucze. Ewentualnie przed oddaniem klientowi może drugi raz umyć, żeby już motocykl był czysty po jeździe testowej.
No i mamy Yamaszkę skończoną. Także taka obsługa serwisowa zrobiona. To to się prezentuje. Ogólnie ładny motocykl. To tylko pierdzieli cały temat w tym motocyklu, bo i chodzi to, słychać, że tak jakoś tak nie za bardzo równo i ładnie. Nie chcę się też wkręcać przez to. Trzeba gaźniki muszę regulować, ale mniejsza o większość. To co było robione. To było widać. Klocki hamulcowe nowe. Z przodu, jak i z tyłu. E, wszystkie płyny, oleje, filtry zostały powymieniane w tym motocyklu. Tutaj taka malutka skaza, ale tylko tyle. Tak naprawdę w ładnym stanie motocykl w oryginale. Widać cały zestaw napędowy nowy. No i zasadniczo tyle. Przebieg obecny to o czterdzieści jeden tysięcy sto pięćdziesiąt trzy kilometry. Zobaczmy, jak pali. Pali ładnie, wszystko jest ok. Także póki co moja praca przy tym motocyklu jest skończona. Jeszcze poprawiłem jakoś tam dźwignię sprzęgła, bo tu w ogóle tulejki nie było. Tego typu jakieś tam drobne rzeczy popoprawiałem. Kierunkowskaz, kierunkowskaz, bo nie łączył do lewy, także jest porobione. I tyle. Także ja się biorę za kolejny motocykl. Do następnego.